Dzień dobry, dzień dobry, witajcie na kanale Tomasz Kropek. Słuchajcie, ja już po wykopkach jestem. Na tym polu już tutaj kiedyś byłem. No ciężko się chodzi. Badyle stoją. Zobaczcie, tak jak tutaj wysoko, ciężko się przemiata. Przeszedłem sobie tam parę razy wzdłuż, tam i z powrotem. No i coś fajnego wyszło. No, także ja Was zapraszam na film. Pozdrawiam serdecznie i miłego oglądania. Pozdro. No badyle tutaj wysoko stoją, słuchajcie. Wiatr wieje, ale mamy fajny sygnał na 85. Kopniemy. Jest na wierzchu i już widzę krągłość. Widzę krągłość. Pierwszy dołeczek dzisiaj. Także zobaczymy. To tutaj leży za krągłość. Tą krągłością jest co? O, będzie helerek jakiś chyba. I to nawet czytelny, słuchajcie. Zobaczcie. Pierwszy dołeczek. Heler. Superancko. 84. Będzie drugi dołeczek. Słuchajcie. Co tutaj będzie? Jeszcze w dołeczku. Już nie. I patrzymy, coś tutaj będzie. Zobaczcie. Jest druga moneta. Jest drugi moniak. Drugi dołeczek, druga moneta. 5 minut na polu. Masakra. Cyk, jest druga. Zobaczcie. Druga moneta. Już ją bierzemy. Bierzemy, patrzymy, co to.
O, to będzie chyba to samo. Czekajcie, tam tutaj, o. No jest, może mniej czytelna druga strona. No ale drugi moniak. Pięknie. A pamiętam właśnie, że jak tutaj byłem już na tym polu, że w tej linii właśnie tutaj monety wychodziły. Fajny guzik wyskoczył, także no pokręcę się jeszcze tutaj. Jak myślicie? Będzie trzecia moneta. Sygnał 86, czysty. Nie będzie głęboko. Zobaczmy. 85 teraz. Zobaczmy, co tutaj będzie. Tym razem tylko aluminium. Śmieć. 76 tutaj. Sygnał. I co tutaj będzie? Będzie kapsel. Chyba. Tak to wygląda. Bynajmniej wygląda na kapselek. Zobaczmy, co to za kapselek jest. Bo wiem, że bywały takie ze swastyką nawet. Gdzieś nawet taki jeden posiadam w domu. Czekajcie, od wiatru się odsunę. No nie. Ten akurat nie jest ze swastyką, kapsel. Ale jest tak samo fajny. Fajnie wygląda. Słuchajcie, zdjęcie jakieś dorzucimy. Ciężko się tutaj przemiata, ale mamy sygnał 86, 87. Zobaczmy, co tutaj. Dobra, jest chyba na wierzchu. Jest jakaś krągłość chyba i to będzie guziczek. No, będzie guziczek, kochani. Nic specjalnego.
Coś tam nawet napisane jest z tyłu. No ale kolejny fancior jakiś jest. Tutaj miałem sygnał taki słabiutki, 60 parę, ale czysty był. I mamy jakąś monetę. Ale to będzie chyba Adolfinio, zjedzony przez ziemię. Po wielkości może tak być. Trzecia dzisiaj. 90, 91. I coś głębiej chyba będzie. Zobaczmy. No, dzwoni pięknie. Mamy tylko coś fajnego. Dobra, jest na wierzchu. Jest coś tutaj. Tutaj nie. Kurde. Słuchajcie, podkładka, nie? Grubo. Idziemy dalej. Się pasie. Okolica. Pogoda piękna. Zobaczcie. Wietrzysta, a my tutaj mamy. A my tutaj mamy moniaka. Moniak, moniak. Cóż to będzie? Będzie fenol. Bez fenola nie wracam. Nawet stan fajny, zobaczcie. Będzie. Pozdro. Tutaj był dołeczek, była moneta, jeden peniś. Tuż obok sygnał na 70. Zobaczmy, co tutaj będzie. Dobra, jest na wierzchu. Gdzie jest coś tutaj? Haha, kolejna moneta. Tuż obok, ale ta będzie starsza niż ten fenol. To będzie coś chyba z Hellera, mi się zdaje. Chociaż ciężko powiedzieć teraz, bo to wycieruch jakiś. No, z tego się nic nie przeczyta. Ale po wielkości mogę się domyślać, że to był jakiś helerek. No nic, czwarta moneta. Lecimy dalej.
Tutaj fenol, tutaj heller, a tutaj sygnał 88. Zobaczmy. Ale pięknie dzwoni, kurde. Słuchajcie. Jest krągłość kolejna. Kurde. Podkładka kolejna, nie? Masakra. Dlatego tak fajnie dzwoniło. 87 tutaj. Może być jakieś aluminium. Jakieś dziwnie przebija. A jest co? Nie. Nie wiem co to, ale może być na bogato. Tutaj ostatnio blaszki mnie prześladują. Jest kolejna blaszka, ale zobaczymy razem co to za blaszka, bo ja jeszcze nie widziałem. A będzie co? Chyba majówka. <laughs> Kurde, ale jazda. Pięknie. To się podoba, słuchajcie. Czyszczę i zaraz jestem z powrotem. Super. No, wstępne czyszczenie na polu. Majóweczka tak wygląda. Zjedzona troszeczkę. No ale fajny fancik, no. Cieszy. Coś się dzisiaj dzieje. Coś się dzieje, mimo to, że tutaj ryżowisko jest. Ale jest kolejny fajny fant. Też tutaj sygnał godny uwagi. Zobaczmy.
O, obrączka jakaś od zwierzęcia. To jest druga już, przed chwileczką wykopałem też jedną. No, będzie. Sygnał na 90. I chyba już dzisiaj ostatni dołeczek, słuchajcie. Czas się kończy. Trzeba do domku jechać za chwileczkę. Zobaczmy, co tutaj jest. No niestety aluminium. Na zakończenie aluminium. No nic, było to co było. Widzieliście nie za wiele. No ale też ciężko się przemiata na takim polu. Będzie trzeba przeczekać, aż rolnik tutaj przerobi to pole. Także jeszcze tutaj wrócę, bo na pewno coś stąd jeszcze wyjdzie. Także dziękuję, żeście dobrnęli do tego momentu. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie, papatki.